Siema, z tej strony bedopsiak i dzisiejszy filmik to będzie gameplay, a raczej po prostu kupię konia, który dzisiaj został dodany i go kupię. I wam powiem moją opinię na temat konia. Więc, jak wiemy, dzisiejszy koń, który został dodany, to Appaloosa. I tegoż Appaloosę chcę zakupić. Już wiem, którego kupię, ale pokażę wszystkie oczywiście, żeby było, nie wiem, obiektywnie. To nie ma jakiegokolwiek sensu, ale dobrze, pierwszego mamy Karusa. I wygląda on tak. Uważam, że jest on jednym z ładniejszych, ale w sensie mi się podobają te kropki. Wygląda, jakbym go śnieg obsypał i uważam, że to jest słodkie, ale nie podoba mi się ta plamka, wygląda dziwnie. W sensie one wszystkie takie mają, ale ta wygląda dziwnie moim zdaniem. To jest moja ocena. Kolejny jest to taki. I nie mam pojęcia, co to jest za maść, jak ona się nazywa. Nie będę tego googlować, ponieważ uważam, że nie jest to warte tego. I on jest fajny, w sensie fajne jest to, że wybrali taką maść, żeby zrobić taką oryginalną, ale przez to, że ona jest właśnie taka oryginalna i tego, to w życiu bym jej nie kupiła, bo wygląda, jakby go obrósł grzyb. I uważam, że trochę to obrzydliwe. Więc ja bym go nie kupiła, ale uważam, że fajny jest. Tutaj mamy dalmatyńczyka zwykłego i no nie wiem, co mam o nim powiedzieć, nie jest jakimś moim, nie wiem, nie widzi mi się w 100%. Ale jest, no nie jest zły, nie powiem, że jest zły, bo nie jest. Ok, i tutaj mamy jeszcze dwa. Maść kasztanowatą i ja nie jestem fanką w ogóle takich maści. Nie podobają mi się te kolory, nie podoba mi się po prostu taki kolor. Nie jest to mój ulubiony kolor w zupełności i no dlatego mi się on nie podoba. Ale czy jest zły, nie wiem. Ja w ogóle też nie lubię, jak mają białe jakby łatki na całej mordzie, bo nie wiem, tak samo Arab podobnie wyglądał i mi się nie podobał też. W sensie miał podobną maść, że był kasztanowaty i miał tą odmianę na łbie prawie całą taką. Podobnie tu, więc no. Więc on mi się też nie podoba. Ale on za to mi się bardzo podoba i go właśnie kupię. Boże. Jest to maść gniada. I ja w ogóle mam jakiś problem ostatnio z gniadymi, w sensie takim, że połowa chyba moich koni to są gniade i srokacze w ogóle. Tak jak tutaj.
Ja nie wiem, czemu one mi się tak ostatnio podobają, ale strasznie mi się podobają. Nie mam pojęcia, czym to jest spowodowane. I nie podoba mi się za bardzo ta odmiana w 100%, bo ja nie lubię, jak są takie kropki naokoło, ale on tu ma po prostu kropki, więc niech mu będzie. Ja nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, ale po prostu nie widzi mi się ta odmiana w 100%, ale no go kupię, nie? Ale jeszcze pojedziemy do Fortu Pinta, bo tam też jest jeden. I no, jestem burżujem, to sobie podjedziemy. Mamy tutaj takiego. I nie mam pojęcia, co to jest za maść, ale to jest też bardzo, bardzo mi się podoba. Jest bardzo ładny. Nie wiem, czy to jest... To nie jest chyba karus, bo ma jakieś rude tu, ale nie wiem. Ja się naprawdę w ogóle nie znam na koniach i nie wiem, co ja tu robię w ogóle w tej grze, ale no, nie znam się za cholerę. No, ale tak on wygląda. Uważam, że też jest ładny, w sensie, nie wiem, po prostu mi się podoba. W ogóle one kosztują 900 i w ogóle dużo ludzi mówiło, że Boże, one mają strasznie spizgane animacje. Ja widziałam spoilery, więc ja wiem, jak to będzie wyglądać w miarę i nie wiem, ja nie miałam aż takich odczuć, ale ja też się nie znam, więc nie wiem, to, że koń jakoś się porusza jak nie koń, to nie jest dla mnie problem, bo ja nie wiem, ja nie widziałam konia nigdy. Ja no widziałam, ale ja się naprawdę nie znam. Się dziwić, że tu nikogo nie ma i ja nie wiem, czy po prostu mi się zepsuło, czy po prostu nikogo tu nie ma naprawdę, bo możliwe, że tu nikogo nie ma, bo jest 11 godzina i ja mam zdalne i mam okienko, więc tylko dlatego to nagrywam, tylko dlatego w to gram aktualnie. Dobrze, kupujemy tego. O Boże, zapomniałam się zastanowić. Step bro. Będę sprawdzać animację, jak mu się daje żreć, bo to jest zmarnowanie jedzenia. I tyle. Ej, wy tyfy? Czy wy to widzicie to, co ja? Ogólnie to oni razem z końmi dodawali kantary i... Ja nie wiem, czy to jest... Nie, to nie jest chyba ten kantar, ale co on robi na moim koniu? Halo. Czy on tu nic nie ma? Co to robi na jego głowie? Przepraszam bardzo, pomocy. Dobra, idziemy zobaczyć jego animację. Ja się nie będę skupiać po prostu na błędach tej gry, ale jakbym dostała to za darmo, to jeszcze okej, ale on po prostu na głowie i tak naprawdę tego nie ma. Nie wiem, w ogóle podoba mi się ten łazi. Tutaj mamy stęp. I on tak se stępuje. Se buja głową, grzywka mu się buja. W ogóle lubię jego fryzurkę. Zaraz potem też zobaczymy fryzurki. Oczywiście. Tak se buja łbem i se idzie. Tutaj mamy, ten, to już nie wiem, jak się nazywa. Kus? Nie, kus to tak jest chyba. Nie wiem, dobra, nieważne. To jest te drugie.
Podskakuje. Plum, plum, dobra, kolejne. To chyba kurs, nie wiem. Chyba ją, albo nie, bo to jest galop. Może tam to jednak było kurs. Nie wiem. To jest szybszy galop chyba. I tutaj mamy cwał. Boże, jednak ja wiem, jak to się nazywa. Jestem zaskoczona. Dobra, teraz zatrzymanie. I ono jest strasznie dziwne, strasznie mi się ono nie podoba. Bo tutaj kroczenie do tyłu. On ma w ogóle chyba trochę za wielki łeb, tak mi się wydaje przynajmniej. Nie wiem, takie odczuwam wrażenie. W ogóle jakoś tak twardo chodzi. A niech będzie. To jeszcze dębowanko. Dębowanko przynajmniej ludziom się też nie podoba, ale ja je lubię, bo ono jest takie fajne. Satysfakcjonujące moim zdaniem. Jaką minkę robi. Słodziak straszny. On wygląda, jakby miał pryszcze na pychu. Przez te kropki. Słodziak jest z niego. Dobra, jeszcze skoki, chociaż mnie to... Ja nigdy nie widzę różnicy nie widzę różnicy pomiędzy skokami u różnych koni, więc... O Boże, przez przypadek. Sorry. Nie oceniajcie mnie. Nie no, on serio wygląda, jakby miał za wielki łeb. Przecież on te kopytka ma takie malutkie, że to jest aż niewiarygodne. Czy to mi się tylko tak wydaje? Nie wiem, nie potrafię stwierdzić. Okej, to już tyle, bo nie mam nic do powiedzenia. A nie, czekaj, pokażcie mi to. Czy to jest ten? Nie, to nie jest ten kantar. To jest inny. To o co chodzi? Tak wygląda w ogóle ten kantar. Ładny jest, nie wiem, czy go będę kupować. Ale tych na przykład niebieskich nie rozumiem. Są brzydkie moim zdaniem, tylko ten ma sens moim zdaniem, ewentualnie ten czarny. Czy ja jestem upośledzona? Więc zapomniałam jednej rzeczy, więc teraz wam pokażę. Więc tak, jeśli idziemy w wstępie i klikniemy Shift oraz W, to mamy krok debila. I to akurat dziwnie wygląda. Ja też dziwnie wyglądam na tym koniu wtedy. I to jest niby spokojny krok, tak to nazwali na stronie w aktualnościach, tak to nazwali. Spokojny krok.
To bardziej kota przypomina. Ja nie mam opinii na temat tego, ja i tak nigdy tych specjalnych chodów nie używam. No i tak to wygląda. Nie wiem, co na ten temat powiedzieć. Nie wiem, on po prostu wygląda, jakby kucał. Nie wiem, dziwne to jest. Uważam, że to jest dziwne. Taka jest moja opinia. Lecimy do fryzjera. Dobra. Więc mamy tak. Długą grzywę. I on w tej grzywie wygląda jak appaloosa, przynajmniej on takie, nie appaloosa, tylko Paint Horse. Przynajmniej takie mam wrażenie. No dobra, może jeszcze. Muszę pamiętać, że to nie dla siebie robię w tym momencie. On mu się robi tak. Nie wiem, ja nie lubię koreczki. Też słodko wygląda. Nie lubię tych warkoczy na ogonie. One wyglądają jak kręgosłup. Takie mam odczucie za każdym razem, jak to widzę. Ten irokez wygląda obrzydliwie moim zdaniem. To jest moja opinia. Na obskurnie. Okay. A może tak. Znowu ten kręgosłup. Dobra. Mamy dredy. Nie lubię tych dreadów. Chociaż to też zależy od maści. Bo do niektórych mam wrażenie, że pasuje, ale na przykład u Paint Horse'ów też mi się te warkocze nie podobały. To nie też patrzyłam. Dobra, tu mamy takie. I chciałam mu to zrobić, ale jednak chyba widzę, że brzydko to wygląda. Znaczy nie, że brzydko, ale on z tym irokezem, w sensie z tym irokezem, z tą swoją fryzurką ma taki... Czemu on ma w ogóle białe nagle? Okej. Nie pytam. Tutaj taką przyciętą ma. Nie wiem tylko czemu tak konia szpecić takim tym. Nie do końca to rozumiem. Znowu mi się kolor grzywy zmienia magicznym sposobem. Nie, no w tej sprawie wygląda najlepiej moim zdaniem. No bo patrzcie na to, no on tu ma taką swoją jakby... On wygląda takiego, kurde, ja nie wiem, jak to opisać, ale on mu to charakter odejmuje, jak mu się zmieni tą grzywkę, moim zdaniem. I ma w ogóle grzywkę jak ja, w ogóle zmieniałam fryz i uważam zajebisty. To już dawno było i on teraz do mnie pasuje po prostu w 100%. Ten koń. To jest moja bratnia dusza. Jak on ma w ogóle w tym wstaniu. Mrużenie oczu. Żeby mu overparty na Twitterze nie zrobili zaraz. Laskanie. To szanuję akurat. Oczepywania.
Spanie znowu. No bo już nic nie ma. No i nóżkę podnosi. Dobra, to jest na tyle w tym filmie. Już nie mam nic do powiedzenia więcej. Żegnam Was z moim step bro i do zobaczenia w jakimś filmie kiedyś może. Nara.